Niebo pełny wiatr i ogromne słońce przed Panem swych O Najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzidłem dym. O Najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzidłem dym. O Najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzidłem dym. O Najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzidłem dym. Niech morze błaganie niech sięgają niech kobiety pięknie, za ręką twą. O Najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech Balony w górę!
Puść Maja, puść, puść!
A mój został. Trudno. Ur urwiesz go? Nie.
O Najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała, jak kadzideł dym.
Witamy grupę czternastą.
O Najwyższy nasz, na dłonie wzniesione me spójrz, niech płynie chwała.
W grupie czternastej uczestniczyło sześćdziesięciu sześciu osób. Kapłanem i przewodnikiem grupy czternastej był ksiądz Grzegorz Konieczny. W grupie uczestniczył także ksiądz diakon Gniewomir Kujawa oraz, oraz kleryk Jacek Roszkowski. Był także obecny kleryk Jacek Roszkowski, raz jeszcze wymieniony. Siostra zakonna także brała udział. Wśród lekarzy obecna była Daria Mazurkiewicz, pielęgniarką była Anna Stefaniak oraz Zyta Szczygieł. Najstarszy wiekiem uczestnik to Krystyna Dudek, najmłodszy wiekiem uczestnik Maja Domagała. Najwięcej razy pielgrzymował Władysław Gąsiorek, dwadzieścia osiem razy.
Czternastka to najlepsza grupa na świecie. Wy nawet o tym jeszcze nie wiecie. W tej grupie mamy sześćdziesiąt sześć osób w przedziale wiekowym na różny sposób. Mamy nowego księdza Grzegorza na stanie, który nam głosił przepiękne kazanie. A kleryk Jacek gra na gitarze, idzie z nim Gniewko, nasz diakon w parze. Jest też pan Darek z ogromnym brzuchem, który kieruje pielgrzymkowym ruchem. Idzie z nami najstarsza Krystyna, która w tym roku siedemdziesiąt pięć latek zaczyna. Jest też dwuipółlatka Majeczka, najmłodsza, która w tej grupie zapewnie najsłodsza. Najdłużej w tej grupie pan Władek wędruje, dwadzieścia osiem razy ten szlak pokonuje. Dwie pielęgniarki chorym pomagają, wraz z panią doktor bąbelki przebijają. Za rok znowu tu się zobaczymy, a za dwa lata jako pierwsi na Jasną Górę wkroczymy. Witamy wśród pielgrzymów grupę czternastą. Zapraszamy część.